Cześć, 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 cześć. E, przepraszam, że tyle mnie nie było, e, ale przygniotły mnie obowiązki domowe, przygniotły mnie ferie, przygniotły mnie choroby. E, zresztą Tobie chyba nie muszę naprawdę mówić e, co i jak. E, powiem tyle, że przez trzy tygodnie miałam dzieci, trójkę dzieci non-stop w domu. W międzyczasie byliśmy tydzień we Włoszech na nartach. Tam uczyłam się jeździć i złapałam bakcyla. Tydzień byliśmy na działce. Na szczęście jesteśmy już w domu, dzieciaki wróciły do szkoły, a ja mogłam się z Tobą spotkać, za co bardzo Ci dziękuję. Słuchaj, dzisiaj będzie trochę chaotyczny odcinek. Pokażę Ci trzy pary superowych skarpetek, które zrobiłam przez ten czas i pokażę Ci sweter, który udało mi się w końcu skończyć. Tak. Także chodźmy, zapraszam. No więc tak, pierwszymi skarpetkami, które skończyłam, to są skarpetki, um, poczekaj, bo ja sobie tu zapisałam, Wood Nymph. Wood Nymph, drewniana nimfa. I to jest projekt This Handmade Life. Są to skarpetki, które ja zaczęłam robić w wakacje. Zaczęłam je robić w wakacje. Zrobiłam trzy czwarte pierwszej skarpetki. Właściwie zrobiłam, już byłam chyba zapiętą, ale teraz jak wróciłam do tego projektu, to zorientowałam się, że, że ten pasek ażurowy powinien być tylko po jednej stronie, po zewnętrznej stronie, więc sprułam dotąd i zrobiłam dwie skarpetki. Także tak, to są skarpetki z takim motywem liścia, z motywem liścia. Bardzo wdzięczne skarpeteczki. Te skarpetki robiłam na drutach dwójkach i robiłam je z włóczki od Hobbi. Unicorn, tak się nazywa ta włóczka. Więc Pełno włosów. Więc bardzo, bardzo ładne są te skarpetki. Ja je wrzucam do mojego pudełka dla, do, do podarowania dla kogoś, kto mnie odwiedzi i kto wspomni może coś o skarpetkach, to ja te skarpetki podaruję, bo po prostu wyszły większe. Wyszły na mnie za duże. Nabrałam chyba więcej oczek niż powinnam. Tak wyglądają. To jest prawa skarpetka, to jest lewa. Jeszcze raz pokażę, że przez całą skarpetkę ciągnie się ten motyw ażurowy. Po drugiej stronie jest on tylko do pięty. Pięta jest robiona, jest to pięta z klapką i tutaj jest plaster miodu. Nie bardzo wiem, jak miałabym to pokazać. Plaster miodu. Nie wiem, czy cokolwiek widać, ale skarpetki prezentują się tak. W sumie zrobiłam je już tak dawno temu, że całkiem o nich zapomniałam. Kolor bardzo mi się podoba, jest taki głęboki, nasycony niebieski. A drugie skarpetki, które wykonałam podczas ferii, to są skarpetki pasiaki. Bardzo, bardzo, bardzo spodobała mi się ta włóczka u Myflower. I słuchajcie, napisałam do nich, czy nie chcieliby się podzielić ze mną dwoma motkami. I ja wykonałam dwie pary skarpetek z tej włóczki. Jest to włóczka Premium Sock Wool, Sock Wool Ocean Series, Series, Ocean Series. I to jest kolor numer siedem. Jeśli nie pomyliłam kolorów, to to jest kolor numer siedem. Także spójrz, tutaj masz kolory od fioletu, przez zielony, przez różowy. Pojawia się gdzieniegdzie też niebieski. Ja w tych skarpetkach bez blokowania przejeździłam całe, cały tydzień. Bardzo mi się sprawdziły. I skorzystałam też tutaj przy okazji testowania tej włóczki ze wzoru, który jest do pobrania też na stronie Myflower. Są to Simple Socks.
I jeśli chodzi o wzór, to uważam, że jest świetny, jest rozpisane bardzo, bardzo, bardzo dużo rozmiarów tam i świetnie zgodziła mi się ta liczba oczek. Te skarpetki ekstra na mnie pasują. Bardzo podoba mi się to, że jest ta wydłużona cholewka. Myślę, że do wełnianych skarpet jest to idealne. Jedyne, co zmieniałam, to zrobiłam piętę metodą boomerang, bo sądziłam, że jak zrobię z klapką, tak jak jest tam we wzorze, to te paseczki nieładnie mi się ułożą, a tutaj układają mi się tak fajnie, takie, takie mi się przedzielają akurat na środku pięty i udało mi się to właściwie w czterech skarpetkach takie coś, więc sądzę, że po prostu tak jakoś podzielona jest ta włóczka, tak, tak wychodzi. Także naprawdę, jeżeli ktoś by robił z tej włóczki skarpetki, to bardzo, bardzo, bardzo polecam robić piętę metodą boomerang. No i co? I bardzo fajnie mi się sprawdziły. Jest to taka typowa włóczka skarpetkowa z fantastycznymi kolorami. To jest mm, rozmiar trzydzieści siedem trzydzieści osiem, tak mi się wydaje. Jest on idealny na mnie, na szerokość, na długość, wszystko jest jak należy. Po zrobieniu tej pary zostało mi trzydzieści pięć gramów. Tak wygląda włóczka w motku. Kolory tak fajnie, naprawdę fajnie są dobrane, bardzo fajnie przechodzą. Ten kolor w ogóle to jest strzał w dziesiątkę. No i ja sądzę, że z tych trzydziestu pięciu gramów, które mi zostały, zrobię albo jakieś skarpetki tuby, albo jakieś skarpetki od palców dla mojej córki. Moja córka ma jedenaście lat, ale jest bardzo drobna, więc myślę, że, myślę, że skarpetki spokojnie na nią jeszcze starczy. Dobra, a druga para, którą zrobiłam, to są skarpetki dla mojego męża. Jest to ten największy rozmiar, który był opisany w tym wzorze.
Ale który to nie pamiętam, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, już teraz naprawdę nie wiem. Może ja je zdejmę z tych blokerów, bo blokery są trochę na, za małe na te skarpetki, ale jednak chciałam, żeby wyglądały ładnie. O, e, tak się prezentują. E, skarpetki dla męża. I tutaj z kolei mamy pomarańcze, zielenie, e, żółcie. I jak to mój e, mąż określił, są to skarpetki takie jesienne, jemu się skojarzyły, ale już mierzył je i naprawdę super e, leżą na jego, e, na jego stopie. I co miałam pokazać? Miałam pokazać jeszcze, że po zrobieniu tych ogromnych skarpetek męskich zostało mi piętnaście gram. Także uważam, że to jest opłacalna inwestycja. Polecam Hello Love by Katie. <laughs> Ostatnią rzeczą, którą udało mi się wydziergać przez te trzy tygodnie, kiedy się nie widział, nie widzieliśmy, nie widziałyśmy, to jest sweter. W końcu udało mi się go skończyć. Ale się pięknie wysławiam. W końcu udało mi się go skończyć. Wreszcie udało mi się go skończyć. To było naprawdę bardzo przyjemne przerabianie, ale końcówka, zamykanie tego ściągacza trwało właściwie tyle, ile zrobienie całego swetra w rozmiarze L. Ja nie wiem, co mi się stało. Po prostu nie umiem tego wytłumaczyć. Byłam już po zrobieniu całego ściągacza, kiedy nastąpiła blokada. Nastąpiła taka blokada, że ja siedziałam chyba pięć czy sześć wieczorów i ja nie, nie potrafiłam zamknąć tego swetra. Próbowałam zamknąć go igłą, zamknęłam go igłą, zrobię, robiąc rzędy przygotowawcze. Machałam tą igłą, jednego wieczoru to było. I po zamknięciu go zorientowałam się, że jest za luźno. Nie wiem, jak to możliwe, bo na rękawach zamykałam też igłą i wyszło naprawdę pięknie, ślicznie i w ogóle. No i potem cofałam się, te rzędy przygotowawcze. Nie chciałam pruć, zresztą nie da się pruć zamykania igłą, więc musiałam wyciągać tą nitkę. Potem nie chciałam po prostu wyjąć tych drutów, I cofałam się oczko po oczku. To była jakaś mordęga. Bardzo, bardzo, bardzo długo mi to zajęło, aż w końcu przypomniałam sobie o zamykaniu oczek metodą islandzką. Jeśli nie wiesz, jak to się robi, zapraszam Cię na mój Instagram. Tam jest bardzo fajnie pokazany tutorial. To jest takie zamykanie na drutach, nie igłą, które daje taki efekt. Jeżeli tego nie będzie widać, to ja po prostu wrzucę przebitkę, bo mam nagrane, jak wygląda to zamknięcie. No ogólnie sweter jest sztosem. Wyszedł przekozacko, jest przemilutki, bardzo fajnie się układa. Muszę go jeszcze sfotografować na moim mężu, ale on bardzo chce go już zakładać do pracy i bardzo chce w nim chodzić. Ja mu jeszcze dzisiaj nie pozwoliłam, żeby zabrać ten sweter, ale jestem pewna, że jutro już go założę. Nie powiedziałam. Mówiłam na poprzednich naszych spotkaniach, że robiłam ten sweter z włóczki od Myflower i była to włóczka York, ale nie powiedziałam, ile finalnie zużyłam motków. Zużyłam aż czternaście motków. Dziergałam ten sweter na drutach trzy. On jest rozpisany na druty cztery, ale ja jestem z tych mocno luźno, mocno luźno, luźno dziergających i zawsze biorę druty mniejsze o jeden rozmiar. Na każdym naszym spotkaniu to powtarzam. No ale co, no, no będę to powtarzać, trudno. Co mi się w tym swetrze podoba? Podoba mi się linia dekoltu, podoba mi się bardzo linia ramion, konstrukcja. Sweter jest robiony bezszwowo, od góry lecimy. Konstrukcja jest dla mnie zaskakująca, bo najpierw nabieramy oczka na tył. Robimy ten tył mniej więcej dotąd. Potem podbieramy oczka na jeden przód i dodajemy oczka tutaj na dekolt. Potem podbieramy oczka na drugi przód, robiąc analogicznie to samo. Następnie lecimy Już nie pamiętam. Wiem, że robiło się najpierw dodawanie oczek tylko z tyłu, a potem doszedł reglan z przodu. Tak? Reglan z przodu doszedł, aż oddzielałam oczka. Hmm. Jak ja to robiłam? Tak, łączyłam wtedy w okrążenie i rozdzielałam oczka na rękawy. No i jechałam do dołu. Zresztą po więcej szczegółów lećcie do Handmade State of Mind, bo to jest wzór Weroniki i Weronika zaprosiła mnie do testowania tego wzoru, za co jestem ogromnie wdzięczna. Co mnie zaskoczyło w pracy z, tej, z tą włóczką? Specjalnie zachowałam końcówki, które obcinałam chowając nitki, żeby Ci pokazać. Zobacz, spójrz. To, je, to są dwie nitki, które wyglądają dla mnie jakby się sfilcowały. I mam po prostu takie coś, aż pisałam do producenta, co tu się wydarzyło. Ja tego swetra nie prałam, ja tego swetra y, nie prasowałam, y, tylko po prostu y, te nitki tak się zachowały y, po dłuższym przebywaniu ze sobą w swetrze. Wygląda wszystko jak należy. Widać pięknie oczka, a te luźne końcówki, które gdzieś tam sobie zwisały, po prostu wyglądają, jakby się sfilcowały. Producent mi odpisał, że to dlatego, że to jest merino nie superwash i dlatego, że te nitki pracując razem ze sobą, próbuję to teraz rozdzielić, te, te dwie nitki, żeby Ci pokazać, że te dwie nitki pracując ze sobą tak po prostu się złączyły w całość. Zobacz, ja teraz bardzo chcę je rozdzielić, jakoś tam idzie, ale nie jest łatwo, więc zachowałam te końcóweczki, żeby Ci pokazać, co zaskakującego, dziwnego pojawiło się z tymi nitkami. Przejdźmy teraz do szyciowej części tego spotkania. Jak wiesz, zapisałam się na warsztaty z szycia na maszynie. Teściowa podarowała mi ze swej uprzejmości, podarowała mi maszynę do szycia, która stała u niej na strychu. No i ja na ostatnich, na ostatnim spotkaniu na tych warsztatach zapytałam organizatorkę, no bo był taki temat dowolny, no bo już jesteśmy zapoznani z maszyną, już można było po prostu, każdy co chciał mógł sobie robić i większość osób robiła to, czego po prostu uczyliśmy się na, na tych zajęciach, czyli robili, robili torby, takie szoperki z kieszenią, robili woreczek, ktoś tam sobie obrus przeszywał, a ja przyszłam z pomysłem. Przyszłam z pomysłem na taki woreczek projektowy. Organizatorka była bardzo zaciekawiona, no bo ja przyszłam z całym tutorialem, nie? Znalazłam na TikToku jakiś tam tutorial i mówię jej, że to jest wymarzona dla mnie torba na dziewiarskie przydasie. Ona mówi, dobra, Jezu, aż tych emocji. Tak, dobra, dawaj, robimy, damy radę. No i ona pomogła mi rozszyfrować ten tutorial. No i słuchaj, wyszła mi taka świetna, naprawdę super torba na dziewiarskie przydasie. Brakuje w niej jeszcze tylko kieszonki na druty, na szydełko, na jakieś tam markery, no wiadomo, każdy coś tam by innego schował. Więc ja jestem w trakcie dopracowywania tego, tego projektu. No i myślę, że powstanie tych toreb dziewiarskich kilka. Jedną już podarowałam mojej koleżance, żeby sobie testowała. No i co? I w tej torbie mam kolejną torbę, którą, może nie torbę, ale kosmetyczkę, taką a la piórniczek, którą również uszyłam. No, tu mi się włóczka wcięła w suwak, dobra. Mm, więc jestem bardzo dumna, bo wszyłam suwak, sama się tego nauczyłam. W ogóle sama się nauczyłam tego. Dołączyłam do wyzwania strefa kroju i szycia i tam I tam pokazywane są raz w miesiącu tutoriale na, dla osób początkujących na właśnie takie fajne rzeczy, które mogą usprawnić tą umiejętność, poprawić umiejętność szycia i można się czegoś nowego nauczyć, więc ja wykonałam już w sumie ze trzy takie kosmetyczki. Ta akurat jest bez podszewki, ale jestem z niej bardzo dumna, a w środku mam skarpetki, które zaczęłam i uwaga, uwaga, są to skarpetki, które zwiastują nowy wzór. Nowy wzór z kolekcji Ski Jumper. Dobrze słyszysz. Postanowiłam rozpisać kolejny wzór. Na razie testuję, nie wiem, czy mi coś z tego wyjdzie. Na razie tutaj zobacz proszę, że wychodzi mi ten ścieg warkoczowy, który jest również widoczny na czapce. Są to tylko dwa rzędy tego ściegu, więc jeszcze nie za wiele widać, ale mam pomysł, żeby były to skarpetki kolorowe, tak jak czapka. I planuję do tego projektu użyć, użyć tych trzech kolorów, albo nawet i czterech. Jeszcze nie zdecydowałam, także o tym będę update'ować na naszym kolejnym spotkaniu. Przyszedł czas na rozstrzygnięcie mojego konkursu, który współorganizuję razem z firmą Wondry i do wygrania był superowy kalendarz motywacyjny. Ale zanim podam wyniki, pokażę Ci karteczkę z dnia wczorajszego. Każdy dzień jest stworzony do szczęścia i ta, to hasło widniało pod datą szesnastego lutego. Obrywam karteczkę. Obrywam karteczkę i teraz mamy: kawa najlepiej smakuje z przyjaciółmi. E, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, które pojawiły się pod ostatnim filmem. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, które się pojawiły. Jest to dla mnie niezwykle cenne, motywujące.
Jeśli chodzi o osobę, która wygrywa, no to y, oczywiście było mi bardzo ciężko się zdecydować, ale wybieram Soleo Handmade. Ona napisała o tym, że bardzo chciałaby wydziergać sweter intarsją i ja bardzo chciałabym ją do tego zmotywować. Dzierganie intarsją wcale nie jest trudne, to tylko tak brzmi trudno, ale w rzeczywistości to bułka z masłem. Także zapraszam Cię serdecznie do kontaktu prywatnego. Jeśli um, obserwujesz mnie na Instagramie, Hello Love by Katie, to odezwij się na Instagramie. Jeśli nie, to pod tym filmem podaję adres mailowy do. Słuchaj, no ja będę się zbierać, bo byłam w sklepie z tkaninami, pokupiłam cuda, no i bardzo chcę już zabrać się do szycia. Poza tym mam Armagedon w domu i muszę brać się za pranie, sprzątanie i te wszystkie inne domowe obowiązki, do których się zmuszam. Daj mi proszę znać, czy szyciowe wstawki u mnie na kanale pasują Ci, nie przeszkadzają, czy są ok, a może bardzo Ci się podobają i motywują Cię też. Daj proszę znać. Daj proszę znać, czy zrobisz ze mną skarpetki, które będą kontynuacją kolekcji Ski Jumper. Czy mi kibicujesz, czy to w ogóle nie jest fajny pomysł robić takie skarpetki z takim ściegiem warkoczowym. Nie wiem, chętnie poczytam. Tak czy inaczej ja będę testować i postaram się na naszym kolejnym spotkaniu zupdate'ować Cię, jak mi idzie. Pa! No cześć. Musiałam się dograć, bo oczywiście nie wiem, jak to się stało, ale zapomniałam. Słuchaj, nie wiem, czy wiesz, ale organizuję wspólne wyjście do kina dziewiarskie. Chodzi o to, że podczas seansu będą zapalone troszkę bardziej niż normalnie światła i podczas seansu będzie możliwość, żeby podziergać. Spotkanie odbędzie się dwudziestego ósmego lutego.
O godzinie osiemnastej w kinie Elektronik spotykamy się, dziergamy i oglądamy film oscarowy, trudny film. Będzie to film Dziewczyna z igłą. Także zapraszam Cię serdecznie. Linkuję oczywiście pod filmem bilety, miejsce, gdzie można kupić bilety. Mam nadzieję, że widzimy się na miejscu.